Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w akcie trzecim. No i mamy iść tutaj do Battlefront i do tych świątyń, żeby zanieść tam te dwa przedmioty fabularne, ale myślałem sobie, może Izaro zrobię. Mam 30 level, co prawda, nisko. A on ma 33, ale zaryzykujemy, najwyżej zginę, nic się nie stanie przecież. Punktów nam nie zabiorą, nic nie zabiorą, nawet nam expa nie zabiorą. A spróbować można. By się już nie męczyć z nim.
I cannot do this yet.
Dobra, ma 33, to trzeba uważać.
Justice will prevail.
Tu są zasady w labiryncie. Także dla nowych graczy od razu mówię. Nigdzie tu nic nie zwiedzamy, sprawdzamy tylko ścieżkę prosto. Szukamy wejścia. Tu są trzy próby do Izaro. Jak zginiemy w ostatniej próbie, to nie ma waypointów. Wyrzucę nas do miasta i koniec. Po prostu każda śmierć wylatujemy do miasta. Tu nie ma waypointów. Trzeba po prostu go trzy razy pokonać. To znaczy, pierwszy raz tam 1/3 życia, do połowy życia druga próba i trzecia próba do końca czego zabić. I wtedy będziemy mogli wybrać subklasę Ascendance. My wybierzemy Chieftaina, jak nam się uda. Nie wiem, czy mi się uda, bo DPS jeszcze za słaby jest na niego, ale zobaczymy. Idziemy zawsze tędy do końca. Nigdzie tu się nie rozglądamy. Nie są tu przejścia takie. Idziemy dalej. Nie bijemy się z nimi, chyba że musimy. Po prostu, aby przejść. I na podwórko, i północny wschód. I do końca. I tu na pewno będzie Izaro. O tu. Tu jest pierwsza. I już to będziemy wiedzieli, czy mamy na niego siłę, czy nie. To jest nawet może i celowo zrobione. Także to jest pierwsza próba.
Ooh, the weary traveler draws close to the end of the path.
On tu jest. I trzeba uważać na ten jego wybuch. Dobra, wchodzimy.
Slowness lends strength.
On tu ma swoich jeszcze poruczników, ale to na razie
Enjoy the reprisal.
trzeba uważać na ten jego cholerny wybuch. O właśnie. To ciężko będzie. Tak, ten wybuch jego, on tak wali. Nie, chyba nie dam rady.
My mana is gone.
Ten wybuch zabija na hita, także lepiej tam nie stać. Jeszcze mi manę zabrał.
Stay the course.
Może tak. Ale totemy znowu będą niszczyły poruczników. Totem. Mam jeden. Jakby bił totem, to by było dobrze. Bo ja sam to mam za słaby DPS, widzę.
Be singular of purpose.
I on gania za mną. I teraz muszę przyłożyć.
I cannot do this yet.
Zabawa z Izaro jest ciekawa.
Rise to the occasion.
Wiesz, tam dużo mu nie brakuje. Nie chcę bić totemu, bo ci przywołuję tych gnojków swoich i wszystko leci na nich.
Withstand the siege.
Teraz wybuch, tak? Dobra, to można go lać. No ale mu niewiele schodzi.
Failure is an illusion.
Trzeba czekać na wybuch. O i teraz można podejść i go lać.
By the goddess, what ambition!
No ale trochę się namęczyłem. Nie wiem, czy się opłaca.
Time is not to be wasted.
Nie wiem, czy to się opłaca, bo to jeszcze tutaj dwie próby zostały. Patrzymy i idziemy. Północny wschód. Może być tu, może być tu, ale zawsze tu dążymy. Trzeba uważać na pułapki. I już jest następny. Także nigdzie tu nie chodzimy po bokach.
When the time comes to strike, an emperor strikes without hesitation. To entertain doubt, when one defiles the effigy, one defiles the emperor.
Izaro to jest. Nie mam many, cholera, nie zabijałem.
You are condemned.
Pomału mu tam schodzi, ale niewiele.
Don't give up yet.
Nie chcę bić totemu, tylko za mną gania. Dobra, niech jeszcze raz wybuch zrobi. Dobra, i teraz można go dać.
Give of yourself.
I cannot do this yet.
Dobra, bo nie wiem, w jakiej fazie jest. Dobra. Można...
You are relentless.
No.
There is no escape.
Bez DPS-u to jest granie.
Claim your inheritance.
My mana is gone.
To command is to act.
No, że mnie nie zabił, to się dziwię.
Such resilience.
To się dziwię, że przy tym wybuchu mnie teraz nie dziabnął.
You are not an emperor if none will kneel before you.
Także z Izaro to nie ma żartów. Ja tu nie mam DPS-u po prostu, tu gram tak na wariata trochę. Dobra, i północny wschód. Trochę na wariata gram, bo tu 0 DPS-u na niego. Trzeba uważać na bleeda.
I cannot do this yet.
Jak to uderzy, to bleeding dostaniemy. Ja na bleeda mam flaszkę, dwójkę, dobra. W razie czego mnie uderzy, to mogę. To trzeba otworzyć. Dobra, i tu. I do góry uciekać. Ja się zastanawiam, jak ja w trzeciej próbie go pokonam. O, znowu bleed jest. To może być przejście do drugiego korytarza.
I give you to my ancestors.
A mnie musi być. Ale może być. Patrzymy, dobrze, tędy idziemy, to jest prawidłowa droga. I teraz też. Idziemy brzegiem zawsze tutaj na górę, górą, górą, nigdzie więcej, tylko cały czas do góry i reguła prawej dłoni w sumie. On gdzieś tu będzie. Gdzieś będzie wyjście. Tu nic nie zastanawiamy się. Czasami tu można znaleźć takie ułatwienia, ale to, że nie ma pułapek na końcu, ale to od normalu się, od Cruel się zaczynają pułapki, że jeszcze tam u niego na tej arenie pułapki będą, ale na normalu nie ma ich. Dlatego gram. Patrzymy. Nie. Tutaj nas gdzieś kieruje. No to idziemy dalej, szukamy. Tu nie wchodzimy, bo to nie ma sensu. Szukamy, aż będzie wejście. Cały czas tu tę stronę. Nigdzie na środek się nie dajemy. No to bez sensu. I tutaj jest jakaś...
Tu jest switch. Jak jest switch, to tu się otworzy, jakieś udogodnienie będzie. To trzeba będzie tam powalczyć pewnie, żeby je dostać. Otwierać. Jeszcze. Już nadusiłem.
I cannot do this yet.
Tu się otworzyło, dobra. No taka tu jest zabawa w tym labie całym. Tu dotkniemy i coś dostaniemy.
Dark influences reside in dark places.
Zobaczymy co. O, rzuci dodatkowy klucz od skarbów, jak zginie. Jak zginie. Nieraz jest, że pułapki nie działają, albo dają ci regenerację życia, albo tam inne rzeczy takie. I masz to już globalnie w całym labiryncie. Dobra, tutaj punkt mamy, to tutaj dam, bo to będzie potrzebne do Dexa. Chociaż mamy na razie atrybuty, bo mamy dużo unikalnych przedmiotów założonych. No tutaj w sumie myślałem, że może coś będzie lepszego, jakaś regeneracja życia. Ale tu wychodzimy stąd. No i dalej idziemy tu. I szukamy. Aż będzie wejście. Tutaj nas zatruwają takie strzałki. No i jest. Jak zginę, no to wszystko na marne. <laughs> Także tak jest z Izaro.
An aspirant can afford to be promising. An emperor must keep those promises.
No i tu pokazane jest, jacy będą właśnie ci. No, że gwarantuje Izaro ekstra obrażenia od lightingu, na szok, szansę na szok i jeszcze redukcja od lightingu, obrażenia mniejsze dostanie. No na freeze możecie zamrozić i na cold, a to wszystko na ogień. Dlatego tutaj, kurczę, zabawa będzie niezła, żeby go tu zabić.
The Empire awaits you with open jaws.
To command is to act.
Nic mi prawie nie schodzi. Te skurczysyny mu tu dają mocy.
Choose your path.
No.
Honor your name. Find your determination.
O, życie zostało. Trzeba tych ubijać.
Withstand the siege.
Delight in your gilded dungeon, Ascendant.
No. Udało się. Ile kluczy dostałem. Nie pozabijałem tych.
Before your emperor, you are worthy. Before the goddess of justice, you are worthy.
Nagrody Izaro.
Receive our blessings, embrace our gifts, and rise, Ascendant, for this is the ending that we all deserve.
Co tu będę 3 quality dawał mu? No, damy mu. 3 quality. Co on tu w ogóle ma? Aha, zasięg dostaje. Od 0 do 0,4, ale kurczę dużo. Dobrze, no i tu wybieramy sobie klasę, subklasę.
I cannot do this yet.
No i mamy tutaj Chieftaina. Oto cyk.
The ancestors speak through your clenched fists.
Weźmiemy tą nodę i teraz mamy dwa... A, jeszcze ascent. I 2 punkty możemy wydać. Czyli tutaj jest regeneracja i do resów 15. I tutaj modyfikator do fire resów, także do cold and lightning 50% ich wartości. Czyli jak tu mamy do resów, to tu nam dojdzie jeszcze. Powinno i od ignite będziemy, od podpalenia będziemy odporni, ale i tak będziemy. A później. No ale tu ten modyfikator jest ważny, a najważniejsze jest tu, że modyfikatory do maksymalnej ilości fire resist także są dodawane do maksimum cold i lightning, czyli na przykład jak mamy maksimum tam 80, to i doda do coldu i lightningu. Także to jest super tutaj noda. Zobaczymy. No oczywiście, że doszło tutaj 143, 175. No bo jak tu napisane jest 50% wartości z Fire Resów dostaliśmy do tych modyfikatorów. To jest ciekawe. Tu wszystko chodzi o to, żeby jak największe mieć resy i na Fire, bo tutaj ten light is Fire będzie też. Także trzeba to zrobić tu. Dobra, mamy subklasę, już widać, że jest inna postać. Już tutaj taka ten czysty pierwszy level zdobyliśmy. Pokonaliśmy Izaro i cieszymy się. I tyle. Wychodzimy. No i następna próba już później.
Jest na Cruel. Wtedy są pułapki, ale to już jest na 50 chyba 8. Tak. Albo 56 Izaro, to teraz to nie miał żadnych szans, żeby go zabić. Tym dopiero widzieliście, ile się namęczyłem, żeby go zabić, no ale udało się. Dobra, no to idziemy tam, gdzie mieliśmy iść, czyli do Battlefront najpierw. Jeszcze tylko zerknę, ile mamy regeneracji tego życia. 75 się zrobiło. Jeszcze to nie jest dużo, tam Vitality, kurde, chodzi do tego. Wyrzuciłem Purity of Elements, ten ring. Dodałem ten, żeby atrybuty mieć. I liczowanie życia przy ataku. No to do levelingu oczywiście, później to się wyrzuci. No tak jest, bo tu mam liczowanie, jak walę, no to od razu życie przychodzi. Nie za bardzo od Izaro to wchodziło, ale może nie zwracają uwagi. No i jeszcze 34 zwiększone obrażenia, gdy liczyjemy. Także to nie jest głupie, idziemy do tego. No liczuję, bo widać, że wchodzi, bo mnie uderzyli i wchodzi. Także to jest ważne.
I cannot do this yet.
No to jeszcze sobie zmieniłem na Flame Dasha, bo ten Frost Blink to on ma cooldown długi, a... Dobrze, i Headshotter 468, 481, to jest niewielki DPS. No ale co zrobisz, no mówiłem, że ten build nie jest łatwy w levelingu. Dobra, idziemy tu do tej świątyni pierwszej.
This is the eternal way, pretty and lifeless.
Musimy szukać wyjścia. Nie zawsze tu jest jasne. Znaczy drugiej lokacji przede wszystkim. Dobrze.
Dobrze, tam u Izaro nie ma lasu. Jakby ten <laughs> las był i byś poszedł i by dostał dzikość, to by go nie zabił w życiu. Dążymy teraz do bójki. Tu mamy waypoint. No i szukamy, szukamy. Stare bossy. Stare bossy są słabe. A to co to? Łotrzyca. Nie, albo inwazyjny boss. Łotrzyca inaczej wygląda. Tam w sumie będziemy mieli 5-10 projectili na dwóch totemach. W tej chwili jest jedno tylko. To trzeba ten 48 level zdobyć, no to jeszcze. Ale idziemy dalej. Tutaj jest testowy boss. Czy mamy expa? Nie expa, tylko DPS. Jako taki jest, ale no nie, nie, słaby jest. Testowy boss. Dobrze, przyłożył totem. Są niebiescy, będzie exp.
I cannot do this yet.
I szukamy, szukamy tej pani. Tam jest waypoint od razu. Tu też nie. Tu też jest pomigana ta lokacja. Nie zawsze wiadomo, gdzie iść. No, tutaj nas prowadzi do tego. Wątpię, żebym tu wal Ancestral Warchiefa znalazł. Trzeba kupić 20 na 20 i tyle. Ancestral Warchief będzie dobry, bo on wal. Bo on skacze na walu po całej tej mapie. Totem skacze, tak to stoi w miejscu, a na walu potrafi się przemieszczać.
Znaczy, najlepszy to on jest, jak jest normalnie na totemy się gra, że na siłę się daje dla totemów, to wtedy on z tym skokiem zabija wszystko. Tutaj to nie wiem, jak to będzie działało, jeśli on ma dostać obrażenia, ale on będzie w tłum wchodził, wtedy będzie dostawał obrażenia. Tu już widać to będzie, bo widać waypoint, to już jest tu. Tak, tutaj pani będzie, da nam amulet. O.
You are not a cockroach. What is that? The cockroaches will come again.
No i oczywiście jeszcze inne rzeczy.
They want. I like the dash.
No, ten talk. I tak jak mówiłem właśnie, teraz już pozostaje nam tylko iść tutaj.
Believe me, not a cockroach.
Czyli do tych kanałów, gdzie byliśmy, dlatego mówiłem, że tu ważne jest waypoint zaznaczyć. No to idziemy. O tu, bo tak byśmy musieli cofać się. Tutaj szukaliśmy tych statuetek i tu była ta droga zablokowana. I teraz wchodzimy. No już jest. I wchodzimy do Graviciusa. Taki generał. I z nim trzeba będzie ciężko walczyć. Czyli musimy zaznaczyć waypoint, a walkę przeprowadzimy w następnym odcinku. Także na dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia.